Cześć, mam na imię Zosia i jestem mamą trzy i półletniej Helenki. Razem z innymi rodzinami z Gdyni postanowiliśmy zrobić coś dla innych. Chcemy pokazać dzieciom, że można połączyć zabawę i miłe spędzanie czasu z pożytecznym działaniem na rzecz innych, a przy okazji zmienić otaczający nas świat na lepszy. Wspólne odmalowanie placu zabaw czy dbanie o bezdomne koty to przykładowe działania, jakie możemy zrobić.
Cześć, a ja mam na imię Ania, jestem mamą dwóch chłopców, półroczniaka, który ze mną tutaj dzielnie nagrywa i trzylatka. Wiem, że w pojedynkę trudno jest działać, dlatego my będziemy działać ekipą sześciu rodzin. Pomysł polega na tym, żeby to rodzice sami zdecydowali, komu i jak chcą pomóc. Każdą akcję pomagania połączymy ze wspólnym spacerem, na który zaprosimy sąsiadów. Dzięki temu zaangażowanych będzie bardzo dużo osób. Takich spacerów będzie sześć. Ostatnio byliśmy z dziećmi na spacerze i to był idealny pretekst do tego, żeby porozmawiać z właścicielami psów o psiej czystości. Właśnie takie sprawy chciałobyśmy poprawić, ale podkreślam, że to sami rodzice zdecydują, co będziemy dokładnie robić i na jaki spacer się wybierzemy. Wolontariat można, a nawet trzeba połączyć z dobrą zabawą. Dlatego spacery będą tak pomyślane, żeby skorzystali z nich i duzi, i mali.